Mamy tutaj bezpiecznik, który rzekomo został wymieniony przy wypadku, no bo jak pomarańczowe przewody zmiażdżyły się, tak? Dostał gdzieś tu strzała, zmiażdżyły się, bezpiecznik prawidłowo zareagował, przepalił się i wymienili go, nie wiem czy o tej samej wartości. Ale wymienili również falownik, wymienili cały silnik elektryczny. Okazało się, że potem jeszcze była ładowarka spalona, bezpieczniki popalone tutaj na przodzie auta. No i prawdopodobnie jeszcze zgrzało nam jeden z przekaźników i szukamy po prostu, myślę, że jest gdzieś sklejone. System to wykrywa, bateria nam zgłasza błąd z przekaźnika. Musimy go teraz znaleźć, w którym miejscu jeszcze, na tamtej połówce czy na tej połówce. Spróbujemy tylko się dowiedzieć. Czasami jest nawet tak, że go teraz palnę tak, to on odskoczy w środku i będzie pokazywał, że jest już prawidłowy. Ale zawsze, kiedy dochodzi do spalenia bezpiecznika, to zgodnie z procedurą macie wymienić cały element. Właśnie z tego powodu, a nie z innego, bo on może zadziałać raz, drugi, trzeci, a potem znowu się zawiesi. No mieliśmy już tak kilka sytuacji, więc dlatego jak już spali ten bezpiecznik tak naprawdę, to powinien być wymieniony cały boks. Młody, chodź!
To?
Chodź!
Co znalazłeś? Pokaż.
Młody, odkręć bezpiecznik.
Pokaż.
Nie no, palcami.
Nie gadasz.
No.
Serio?
No. Zobacz, w ogóle nie. Palcami sobie możecie odkręcić.
To ja, nie spaliło się coś?
No właśnie tak. Niedokręcony był w ogóle. Ale numer. No to by spaliło auto.
Przy mocnym przyspieszaniu płynie tu 300 amperów. Słaby styk zacząłby się przegrzewać.
Ludzie, truskawkami handlować, a nie brać się za takie rzeczy.
208?
Uwaga.
O, pan akurat spadł z nieba. Dobra, już daję szefa, bo tu jest akcja. Momencik. Przekażę panu na głośnik. No.
Halo? Pan...
Jestem w takim miejscu, gdzie przerywa, także...
Kto panu składał tą baterię?
Elektryk.
Ma to na pewno był elektryk, może to był jakiś rolnik.
Nie wiem.
Bezpiecznik główny nie był skręcony. Jakby pan pojechał na trasę, dodałby pan gaz w dechę, to to by się zgrzało i ten samochód by się zapalił.
Całe szczęście, że mechanicy w porę tu zajrzeli.
Niedokręcony po prostu bezpiecznik, ale zobaczcie, ile pracy. Demontaż, montaż, wymieniony falownik, pompa ABS-u nie od tego samochodu z innym numerem VIN.
Ładowarka.
Ładowarka jeszcze dokładnie wymieniona, bo była popalona. Przewód pomarańczowy między klimatyzacją a falownikiem tak samo zmiażdżone, paliło cały czas bezpieczniki. To przeraża aż ilość czasu, ile trzeba poświęcić po kimś, żeby posprawdzać to wszystko. Bo może by ten samochód mu wtedy pojechał za pierwszym razem, ale gdyby...
Był dokręcony.
No niestety, każdy się myli, zdarza się, ale my od tego jesteśmy. Lubimy takie rzeczy. Eryk, lubisz?
No, żeby uszczęśliwiać.
Otwierać baterię 4 godziny po kimś?
No nie, no to nie, to kozak.
Kozak robota. Podoba ci się? No właśnie.
Nigdy w życiu.
To ja jedę do domu na razie. <laughs>
Ja też.